Kebabów przyrządziłem naprawdę wiele. Były te standardowe kule mocy kupione w supermarkecie i w hurtowni, były także domowe, marynowane kurczaki, mielone mięso, później mrożone, w bułkach, w ciastach, różne. Ale dzisiaj zrobimy kebab, który ostatnio podbija internet. Nie jest on może jakiś mega innowacyjny, a jedyna rzecz, która się różni w tym kebabie, to to, że będzie nam potrzebny papier do pieczenia. Uzyskamy efekt, jakbyśmy ścinali prosto właśnie z grilla kebabowego mięso, cieniutko pokrojone.
Wiadomo, widzowie Suchara pewnie nie uwierzą, niektórzy streamerzy też. A na przykład Opacznik bez hamulców wjeżdża na ostro, w stylu Polska maszyny.
Ja jeszcze dzisiaj będę grillował sobie warzywa, zrobimy taką wersję, nie wiem, Gemüse, a to dodatki to już standardowo, kto co chce.
Opacznik chce dbać o platformę, bo on nie ma alternatywy.
Tutaj mamy ponad sześćset gramów mięsa. Polecam serdecznie, jeżeli kupicie fajny kawałek wołowiny i sami ją zmielcie albo zlećcie to zmielenie. Te marketowe, no sami wiecie, różnie z tym bywa. Jedną całą cebulę, z dwieście gramów jogurtu naturalnego i ulubioną swoją mieszankę przypraw do kebaba, do gyrosa, czy to gotowe takie ze sklepu, czy jakaś tutaj przez Was przyrządzona. Możecie dać na przykład czosnek granulowany, paprykę wędzoną, paprykę słodką, ostrą, trochę ziół, trochę może pieprzu ziołowego, ale przede wszystkim tego dodatkowego orientalnego smaku doda między innymi kmin rzymski, czyli kumin. Ale to tak jak mówię, to jak kto woli, czy chce ktoś jakoś pikantnie, czy jakoś tak neutralnie. Widzicie, ja dałem sporo, bo chcę zrobić w końcu taki kebab, który będzie wyrazisty. Dobra. Mieszu, mieszu. Dobrze wymieszajcie, żeby to było wszystko takie już właśnie ze sobą sklejone. No i nakładamy. Ciekawostka dotycząca papierów. Zwróćcie uwagę na to, do jakiej temperatury można go używać. I to nie dlatego, że ktoś sobie tak wymyślił, a to dlatego, że większość dostępnych na rynku posiada taką warstwę woskowaną. Właśnie między innymi po to, aby nie przylegało. No, ten papier nie jest takim zwykłym papierem. Temperaturę, do której można używać, przeważnie jest podana i jest to standardowo dwieście stopni Celsjusza. Ale jeżeli temperatura będzie wyższa, przykładowo powyżej dwustu stopni, a do dwustu maksymalnie możemy używać, wtedy mogą wydzielać się jakieś tutaj substancje szkodliwe do naszej potrawy wydostać. Tego nie chcemy. I tak, jak chcecie tak na siłę, to szukajcie po prostu papieru ekologicznego czy papieru czystego. Taką copę walimy, na to nakładamy drugi papier. Cała tajemnica w wałkowaniu. Ja rozwałkowałem to mniej więcej na taką grubość, czyli bardzo cieniutko. No prawie dociskałem na maksa. Teraz robimy tak. Ściągamy jedną warstwę, cyk i sobie robimy roladę. No i mam jeszcze jeden kawałek. Maksymalnie potencjał wykorzystamy. Damy tam mięso, gdzie jeszcze jest mięse, miejsce.
To wszystko ląduje teraz na blasze w piekarniku. Piekarnik do stu osiemdziesięciu stopni rozgrzewamy i około dwudziestu minut. Ale ja postanowiłem wrzucić jeszcze trochę warzyw, których może użyję do środka kebaba. Jak ktoś będzie chciał, to sobie da jakieś inne warzywa. Widzimy się za dwadzieścia minut. Przygotowałem taki sos pomidorowy z dodatkiem, jak widzicie, kawałek papryki i pomidorów w środku, taka jakby salsa. Tutaj na bazie jogurtu i śmietany oraz dodatku czosnku. Taki lekki, łagodny sos typowo kebabowy. Trochę świeżych warzyw, typowo kebabowych, pomidor, sałata, ogórek, cebula. Można dać jeszcze serfetę. Po dwudziestu pięciu minutach mamy nasze kebaby. Nawet widać już, że one chyba się trochę tutaj przypiekły. Ja je w trakcie obróciłem i one wypociły trochę wody i tłuszczu, więc ją delikatnie zlałem. Nie wiem, czy nie lepszym pomysłem byłoby to robić na e, ruszcie, nie? Na tych takich. No i jeszcze te warzywka dodatkowe. Tutaj pod koniec włączyłem górną grzałkę, jak widzicie, papryczki się przypiekły, jakieś tam bakłażany, cukinie. Uff. No, bardzo cienkie mięso, mielone. Takie już od razu. Oj, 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 spróbujmy. Mm. Mm, mm, jest przypieczone. Ta warstwa tutaj nawet ma takie, jak widzicie, tutaj się przypiekła. Ale ja, ja go nie soliłem. Posolimy go teraz. Oj! Ten wygląda, ten wygląda dobrze. A! Uh. A. My ten największy. Czy on się tutaj uh, zrobił, aż się kruszy. Pierwszą wersję zrobimy z tymi warzywami zapieczoną. Wezmę sobie placek, wykorzystam ten tłuszczyk. Oj tak. Mhm. Bierzemy ten placek. A to to mięso. Nie, nie będziemy żałować. Dzisiaj mamy go dużo. Ja go nie soliłem przy gotowaniu, więc ja jeszcze troszeczkę posolę, bo powiem wam, że przyprawy super, brakuje tej soli. Damy sobie sosu. Tutaj damy łagodnego. Damy też ten lekko pikantny. O. I tutaj papryczkę. Polecam ściągnąć tą skórkę. Ona potrafi się przykleić niestety do żołądka. Dobra, i te warzywa dajemy teraz grillowane. Papryka, tu jakieś bakłażany, cukinie. O Jezu, to będzie dobre. Cebula jeszcze grillowana. A takie zrobię z dwóch stron, go zawinę. Do środka wszystko elegancko. O tak. I takie zawiniątko do opiekacza. Na chwilkę. Siup. Teraz pora na test. Jak on w końcu wygląda.
No, moi drodzy, wygląda całkiem, całkiem smacznie. Jak na taką amatorską przygodę. A tu jeszcze propozycja podania tak, jeżeli ktoś nie lubi w bułce albo w cieście, to takiej oto zrobiłem na talerzu. Tutaj, jak widzicie, piękne mięsko. O, takie świeże warzywka. No i fryteczki. Brakuje jeszcze, żeby tu był sosik. O, proszę bardzo. Biało-czerwony. Ach. Który wybieracie? Albo w cieście, albo na talerzu w ten sposób. A może jeszcze w bułce, a może jeszcze w jakiejś picie, a może jeszcze w czymś innym. Dajcie koniecznie znać, bo powiem wam szczerze, że naprawdę to świetnie wygląda. Nawet tutaj już w tym momencie pozuję do miniaturki, bo nie wiem, który kadr będzie piękniejszy. A teraz najważniejszy test, czyli smak. Zaczynamy od tego z grillowanymi warzywami. Mm. Mięso jest bardzo delikatne. Dobrze, że je posoliłem. Możecie oczywiście w pierwszym etapie, kiedy już przyprawiacie, dodać mięso, dodać sól. Jedni uważają, że dodanie wtedy soli powoduje, że mięso jest suche, gumowe. Inni uważają, że to nie zmienia. Ja przeważnie daję po smażeniu, jeśli chodzi o wołowinę. Zróbcie sobie z tymi warzywami. Jak będziecie robić na tej blasze, dorzućcie jakąś paprykę, dorzućcie pomidorka, dajcie serio jakieś warzywo typowo do grillowania. A teraz profesjonalny test tego oto zestawu. To mi się wydaje, że jest taki prawdziwy chłopski zestaw. Talerz. Pojem sobie, co ja będę bułkę jadł. Wolę tutaj mięsa wziąć. Mam tego sosiwa. Proszę bardzo. Weźmiemy sobie z tym mięsem. A weźmiemy taki wszystko po trochę. Trochę tych frytek. O, tych warzyw. W tą biało-czerwoną. Lecimy. Jeszcze Polska. Mm-hmm. Mięso ciepłe, gorące, frytki też, sosy zimne, chłodne i warzywa też świeże, chrupkie, chłodne. Mm, to jest najważniejsze, kontrast. To zimne i chrupie, to ciepłe i chrupie. To mięsko najważniejsze. O kurde. Mimo że wygląda to jak zwykła kula mocy, ja przynajmniej wiem, co tam było w środku. No chyba że ktoś mnie na mięsie oszukał. Nie wiem, który lepszy, serio. Ten grillowany tam, czy ten na talerzu. Czy to będzie kebab, czy to będzie pizza, czy to będzie chleb, czy to będzie bułka. Róbcie swoje rzeczy w domu, serio. Zobaczycie. Na przyszłość to zaprocentuje. Z tymi warzywami to, to można sprzedawać. Życzę wam wszystkiego smacznego. Cześć.